W niedzielę turyści odkrywali górę Łopień. Wędrowali oni różnymi szlakami, z Tymbarku, z przełęczy Marszałka Rydza Śmigłego w Chyszówkach, a także z Dobrej.
Pójdziemy szlakiem zielonym, kawałek pójdziemy chodnikiem, a później już do...
To właśnie z Dobrej pod opieką przewodnika beskidzkiego Mirosława Sipaka wędrowała główna grupa turystów. Po drodze był czas na odpoczynek i opowieści o Łopieniu.
Łopień jest ciekawy z tego względu, że znajdują się tu, oprócz tych polan, znajdują się, znajduje się tu obszar Natura dwa tysiące, na której jest uroczysko, na którym znajduje się wejście do jaskini Zbójeckiej, jednej z kilkunastu jaskiń odkrytych na Łopieniu w latach dziewięćdziesiątych. Znajdu-, Jaskinia Zbójecka jest ciekawa dlatego, bo jest tam, jest tam siedlisko nietoperza, dosyć rzadkiego gatunku.
Turyści na szczyt góry wdrapali się w osiemdziesiąt minut.
Bardziej polecam, ponieważ mamy duży potencjał, niezdeptane szlaki, e, przystosowane zarówno dla takich maluszków, jak i jak widać mamy seniora ze sobą. <laughs> Także wszystko warto zobaczyć, e, swoje tempo można sobie narzucić i, i wybrać to, co komuś odpowiada.
Bardzo ładna pogoda. I co więcej robić?
Święto gór,
No, w domu nie warto siedzieć, warto wypoczywać, aktywnie spędzić czas. No i przy okazji można i być z rodziną i jeszcze załapać się tak, jak tutaj będziemy mieć niedaleko.
No i być z rodziną.
Fajna msza, polecamy bardzo.
Na samym szczycie. Msza na szczycie, święto gór, tylko korzystać.
Mszę świętą dla ponad sześciuset piechurów odprawili wspólnie ksiądz Tadeusz Piwowarski, proboszcz parafii w Jurkowie, a także ksiądz Jan Krzyściak, misjonarz zakonu sercanów, który swoją posługę kapłańską sprawuje na wyspie Mindanao.
Jakie plany ksiądz ma jeszcze tutaj na pobyt w Polsce?
Przyleciałem, dlatego że moja mama jest chora, ale myślę, że będę jeszcze w różnych miejscach Polski, szczególnie tutaj w górach.
To właśnie ksiądz Jan został wybrany uczestnikiem z najdalszego zakątka świata. Nagrodę oraz upominki dla uczestników w pozostałych kategoriach wręczył Benedykt Węgrzyn, wójt Dobrej, który po raz kolejny zaapelował o to, aby w górach zachowywać się kulturalnie.
Każda okazja, jak na przykład złaz na Łopieniu, jest dobra, żeby przypominać o tym, o czym wiedzieli nasi rodzice, kiedyś dziadkowie. My też, pewnie moje pokolenie jeszcze też miało okazję w szkole się o tym dowiedzieć, jakie są tradycje, jaka jest kultura bycia w, w górach, a młodzieży trzeba o tym przypominać. Śmieci zabieramy ze sobą.
Wśród uczestników złazu na Łopieniu dostrzegliśmy Rafała Chmiele, prezesa fanklubu Kamila Stocha.
Jesteśmy pod niesamowitym wrażeniem organizacyjnym, takim kulturalnym, takim, że to, to wszystko jest tak dopra- dopracowane, tak w najmniejszych szczegółach, że po prostu z całego serca nic tylko polecać. Przyjeżdżajcie skąd tylko możecie odkrywać Beskidy Wyspowe.
Pobyt uczestnikom pikniku na Łopieniu umilał występ zespołu regionalnego Jurkowianie. Istniejący od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku zespół zagrał i zaśpiewał tradycyjne regionalne piosenki.
Co zaśpiewaliście turystom?
Wesołe, skoczne piosenki z terenu, e, z, no, z naszego regionu, o, tak można powiedzieć.
Chyba dobrze się bawili.
Myślę, że tak, było oklaski, owacje, myślę, że się podobało.
A niosły się one hen nad Beskidem Wyspowym.
Niech się nie tułonie poniewieją, jedno sirota po świecie.